Wspieram kampanię Nie hejtuję, motywuję, dlatego że wierzę, że razem możemy więcej.
Kampania daje naprawdę realne wsparcie dzieci i młodzieży. Podczas spotkań dzieci dostają merytoryczną wiedzę i duże i ogromne wsparcie od psychologów.
To nie są tylko i wyłącznie wzniosłe hasła, piękne zdjęcia, ale w ślad za nimi po tej drugiej stronie jest realny człowiek z wyciągniętą dłonią, gotowy do pomocy.
Nie wolno hejtować ludzi, dlatego że zaniżamy ich poczucie własnej wartości. Zanim będziesz kogokolwiek hejtować, dwa razy się zastanów, czy kiedyś ty może nie zjawisz się w takiej sytuacji.
Wspieram tą akcję, dlatego że promuje pozytywne nastawienie komunikacji w ogóle w przestrzeni publicznej, w internecie, w mediach.
Sama prywatnie wyznaję zasadę karma wraca. Wierzę w to, że to, co dajemy światu, czy to są pozytywne emocje, czy to są negatywne emocje, to zawsze do nas wracają w jakiejkolwiek formie. Myślę, że to może mieć znaczenie również w tej akcji.
Hejt dotyczy każdego. Wielu ludzi niestety uważa, że to są tylko słowa, natomiast te słowa mają swoje konsekwencje. Jeżeli chociażby jedna osoba na kilkanaście zauważy ten problem, zmieni swoje postępowanie, nie będzie tyle nienawiści, to ta kampania odniesie olbrzymi sukces i w to wierzę.
Stawiam stop wszystkim osobom, które niestety mówią źle o nas, ale właściwie mówią o sobie tak naprawdę w hejcie. Możemy się dużo dowiedzieć o różnych kłopotach tych osób, które nas hejtują, bo jeżeli ktoś kocha siebie, to zawsze, zawsze, zawsze będzie wspierał drugą osobę.
Zanim zhejtujemy, zastanówmy się nad skutkami tego hejtu. Zanim coś powiemy, pomyślmy tak, jakbyśmy to słyszeli.
Uważam, że kampania powstała w momencie bardzo dobrym, bardzo potrzebnym, robi bardzo dużo dobrego, dlatego wspieram.
Moją misją jest zmienić podejście ludzi, żeby z hejtu, który jest tak naprawdę naszym takim starym schematem myślowym, dostrzeganie inności ludzkiej, ale w takim negatywnej formie, żeby zamienić tą perspektywę i spojrzeć na tą naszą odmienność jako coś pięknego. Tą różnorodność, która się kryje w nas, to są te nasze talenty, to są te nasze takie indywidualne, mocne strony i cechy, które chciałabym, żeby przez tę kampanię wybrzmiały.
Nie hejtuję, motywuję.